Siemaneczko, ziomeczki, witam Was na naszym kanale. W kolejnym filmiku pomyliły mi się zdania. <laughs> Nieważne. Witam Was wszystkich. Dzisiaj zrobimy sobie piosenkę Sanah to koniec. Dobrze, a więc akordy potrzebne do zagrania tej piosenki to... Aha, jeszcze zanim akordy, to kapodaster na drugim progu, żeby zagrać tę piosenkę w oryginalnej tonacji. Zaczynamy od akordu D-dur. Następnie mamy Fis, mamy A-dur, E-dur, mamy też H-moll. To są nasze wszystkie akordy. I jeszcze bicie mamy dwa razy na dół i raz do góry. Zaczniemy sobie od zwrotki. Zwrotkę zaczynamy od akordu D-dur i gramy go raz. Teraz mamy Fis, A i E. Przed refren zaczynamy od akordu D-dur i też gramy raz, Fis, E-dur i H-moll. I refren mamy dokładnie tak samo jak zwrotkę, czyli D, Fis, A, E. Było randek chyba 100, wino, świeczki, fajny rok. Hej, co tu stało się? Na telefon KFC i Uberem kurs na film. Hej, co tu stało się? Zamknę oczy i przyznam, że to koniec. Już będę beztrosko szalała, gdy opadnie kurz. Do powiedzenia mam jedno dziś. Na koniec już życzę Ci dobrze i wiemy, że to koniec. Kolejny dzień, kolejny dzień, popłaczę, potem możesz odejść. Kolejny dzień, kolejny dzień, popłaczę, potem możesz odejść. Kolejny dzień, kolejny dzień, popłaczę, potem możesz odejść. Kolejny dzień. Dokładnie! I tą piosenkę mamy resztę już tak samo, te same akordy, nic się nie zmienia, także mam nadzieję że Wam się podobało, mi już się język plącze. Uhu. <laughs> Dobra, miłego grania. Mua.